Andrzej Kołodziejski, szef Solidarności Polskich Więzienników, z nami w studiu. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Panie przewodniczący, z założenia do przyszłorocznej ustawy budżetowej to pan już widział? Co tam się kroi w waszym resorcie?
Tak, tak. Otrzymaliśmy materiał właśnie założenia budżetu na przyszły rok. To, co zostało przedstawione, no to nie napawa on optymizmem, przynajmniej nas, mundurowych, czynnych funkcjonariuszy. Osobiście mam nadzieję, że jeszcze da się coś zrobić, że uda się wywalczyć wyższą waloryzację w sferze budżetowej wynagrodzeń. Czekamy obecnie na szczegółowy budżet do zaopiniowania. No i oczywiście nasza sekcja Krajowa Służby Więziennej będzie do tego merytorycznie się odnosić, do założeń właśnie do przedstawionego budżetu.
O jakiej waloryzacji mówimy?
No w tej chwili z założeń wynika, że renciści emeryci otrzymają ponad dwanaście procent waloryzacji rent i emerytur, a w sferze budżetowej będzie waloryzacja na poziomie sześć przecinek sześć procent, co jest dużo niżej od oczekiwanego procentu od funkcjonariuszy czy pracowników budżetówki, no bo ponieważ inflacja jest na wysokim poziomie, no to tutaj Komisja Krajowa podtrzymuje swoje zdanie dwadzieścia procent waloryzacji wynagrodzeń w sferze budżetowej. Mam tu przed oczami decyzję Prezydium Komisji Krajowej z dziewiętnastego maja, która wprost o tym mówi i dalej takie mamy oczekiwanie.
Jeżeli nie będzie godziwej waloryzacji, tej mniej więcej, o której pan mówi, na poziomie dwudziestu procent, tylko te kilka, to będzie się znowu tak jak w roku poprzednim opłacało, żeby z pańskiego resortu i nie tylko mundurowi szli na emerytury, bo jak sobie sumują waloryzację zeszłoroczną i obecną, znaczy proponowaną, no to lepiej iść na emeryturę. I znowu będą braki kadrowe po ostatnich podwyżkach dla emerytów, to ile straciliście kadr, ile procent?
No ponad dwanaście, około dwanaście procent kadry odeszło na zaopatrzenia emerytalne i rzeczywiście zostali skuszeni, bo to inaczej nie można tego nazwać, ale przede wszystkim wysokość waloryzacji rent i emerytur powoduje to, że w stosunku do proponowanej waloryzacji wynagrodzeń w sferze budżetowej, no powoduje to, że jest wysoki wskaźnik tej fluktuacji właśnie przechodzenia na zaopatrzenia emerytalne. No i to po prostu nie pomaga samej służbie, ponieważ zarekrutowanie, podjęcie całego procesu rekrutacji do służby, no to są ogromne pieniądze, nakłady, wysiłek. No i przede wszystkim tracimy bardzo ważną substancję doświadczonych funkcjonariuszy i to jest chyba najgorsze w sprawach kadrowych. Dlatego no, jeżeli to rzeczywiście zostanie tak przyjęte, jak w tej chwili w tych założeniach się przedstawia, no to kolejny rok będzie trudnym rokiem, ponieważ będzie wysoka ilość znów odejść funkcjonariuszy na zaopatrzenie emerytalne, no z kolei duża praca przed służbami kadrowymi nad przyjęciem nowych funkcjonariuszy. No a co więcej, no myślę, że warto podkreślić, że doświadczenie w służbach mundurowych jest bardzo ważne, zwłaszcza w służbie więziennej, gdzie doświadczenie w pracy w bezpośrednim kontakcie z osadzonymi jest kluczowe dla samej formacji.
Wróćmy do tych dwudziestu procent, o których pan wspomniał, podwyżek dla budżetówki. To jest w sferze jakichś ustaleń jeszcze, czy można już oficjalnie mówić, że Solidarność będzie za tym, żeby dwadzieścia procent jednak?
Solidarność, tak jak powiedziałem wcześniej, podtrzymuje cały czas to swoje stanowisko, że te dwadzieścia procent powinno być waloryzacji wynagrodzeń. Komisja Krajowa jest po posiedzeniach Rady Dialogu Społecznego i tam zostało podtrzymane to stanowisko. W tej chwili też mamy sygnały, że O P Z Z i Forum wyłamały się z tej propozycji dwudziestoprocentowej. One postulują teraz totalnie populistycznie dwadzieścia cztery procent i wygląda na to, że bardzo mocny podtekst polityczny w tym wszystkim jest. Z tego co wiem, no to mają się szykować na protesty, no ale to ja mimo wszystko uważam, że to jest tylko w kontekście przedwyborczej jakby walki i zaznaczenia swojej jakiejś tam aktywności. Zobaczymy, co będzie. No ja mam nadzieję, że dojdzie do jakiejś refleksji też w ławach poselskich i rządowych, że tutaj służby mundurowe nie mogą sobie pozwolić na kolejny rok wysokiej fluktuacji, bo no nie jest to właściwe, bym powiedział.
No ale wie pan, zawsze to wasza konkurencja może powiedzieć, a my ich przebijemy i dwadzieścia pięć procent albo sześć siedem. Jak to było z sobie panem Zamoyskim, daję, bo nie moje. Także krzyczeć można o nie wiadomo jakie kwoty, a nuż się uda uzyskać więcej, wtedy powiedzą, to my to załatwiliśmy, a gdzie była Solidarność?
No, my jak zawsze merytorycznie generalnie rozmawiamy z każdym rządem, jaki jest, no a że inne centrale mają właśnie taki dość populistyczny pogląd i rzucania takich rzeczy w eter, no to tylko i wyłącznie chodzi o to, żeby rozbudzić jakieś tutaj demony, bym powiedział, a no to jest po prostu skrajny populizm, no bądźmy realistami, no to też jest wojna za wschodnią granicą, wiele środków idzie na zbrojenia i tak dalej, i tak dalej, także to nie jest takie zero-jedynkowe, tylko trzeba jednak realnie podchodzić do tego wszystkiego, aczkolwiek te dwadzieścia procent to tak jak mówię, no Komisja Krajowa to podtrzymuje i jestem pewien, że będą jeszcze negocjacje czy próby, przynajmniej z naszej strony jako mundurowych na pewno będziemy próbować zmienić czy wpłynąć na decyzję, żeby ta waloryzacja była na wyższym poziomie, a przynajmniej takim poziomie zbliżonym do waloryzacji rent i emerytur, bo właśnie w kontekście tych emerytów mundurowych wychodzi na to, już mieliśmy kilka lat temu też takie sytuacje, że lepiej było odejść na emeryturę, bo była wyższa waloryzacja niż wynagrodzeń w służbie, no i emeryci się śmiali z nas, że, że właśnie.
Pracujecie za drobne.
Tak, tak.